Myślę, że przyszła pora na tosta.
Tato, wstawaj!
Przynieś apteczkę! Odsunąć się!
Dobra, Louis, jakie konkretnie masz plany zawodowe?
<laughs> Żadne.
<laughs> On nie ma ambicji!
W końcu jestem na emeryturze.
Dalej, Nicole, śmiej się z niego! <laughs> Dzieci, proszę do mnie, okej? Ty weź rękę, a ty łap za nogę. Puszczajcie! Masz szczęście, że mnie trzymają, bo byś jeździł na wózku inwalidzkim do końca swojego życia!
Oj, Richard, nie możesz jej zabronić spotkań z Louis. Nie pamiętasz, jak to było, kiedy się w sobie zakochaliśmy?
I jak irysa smak, co podgryzasz go, J jest mo i
Nicole, gdzie jesteś?
O, tata idzie!
Nic mi nie je! Pewnie, że pamiętam. Lekarz nie mógł usunąć jednej struny.
Richard, twoja mama nigdy nie była tak szczęśliwa i miła. Nie chcę, żebyś to zepsuł.
No dobra, porozmawiam z nią.
Trzy dziecięce porcje, sałatka i 47 podwójnych serburgerów.
47? Richard!
Spokojnie, z holenderskim serem jest zdrowszy.
Niby jak?
Ma olbrzymie dziury.
Cofnąć się! Za chwilę solidnie go zdyscyplinuję!
Spokojnie, dzieci! Obłaskawię ją moim nieodpartym wdziękiem!
Skarpet stos i brudnych szmat, a chciałam dostać jeden róży kwiat. Nie umie zgadnąć żaden z nich, co jest przyczyną smutków mych. Wesoło nam upływał czas, dziś nie wie, kiedy spotkał mnie pierwszy raz.
Gumball, gaś ogień!
Nie, nie! Możesz wreszcie powiedzieć, dlaczego ten dzień jest taki ważny, żeby nasza rodzina mogła przejść do funkcjonowania na swój ekscentryczny sposób?
Dziś 1 listopada. To rocznica naszego ślubu. Proszę wejść. Richard, to nie dla ciebie! Może daj coś do picia, pani Param?
W tej chwili zadałam sobie pytanie, jak do tego doszło? Co poszło nie tak? No tak, to się zaczęło, gdy poznałam jego. Jechałam wtedy z rodzicami na turniej.
Mama, tata. Na sprzedaż.